dwudziestego dziewiątego października. Dziś, dwudziestego dziewiątego października, prowadzi nas błogosławiony Michał Rua, prezbiter. Błogosławiony Michał Rua urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku w Turynie, w ubogiej rodzinie. Jako młody chłopiec poznał świętego Jana Bosko. Spotkanie to odmieniło jego życie. Don Bosco powiedział mu wówczas: my będziemy zawsze przyjaciółmi w pracy dla Pana. I tak też się stało. Michał stał się jego najbliższym współpracownikiem i pierwszym następcą na czele Zgromadzenia Salezjanów. Cechowała go cicha siła, pokora i niezwykła pracowitość. Gdy zmarł Jan Bosko, wielu obawiało się, że dzieło salezjańskie straci swój duchowy zapał. Ale Michał Rua okazał się wiernym synem założyciela. Z małej wspólnoty liczącej nieco ponad siedmiuset zakonników rozwinął ją do ponad czterech tysięcy braci w trzydziestu czterech krajach. Nazywano go żywym prawem salezjańskim, bo potrafił zachować ducha miłości i radości w każdym dziele. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, pozostawiając po sobie setki szkół, warsztatów i oratoriów, w których młodzież odnajdywała sens życia. Czy w naszej codzienności potrafimy być wiernymi uczniami dobra, które zaczęli inni, i kontynuować je z tą samą miłością?